Siema, misiaczki. Przejeżdżałem właśnie nad rzeką i zauważyłem, że czeremcha zakwitła, a to już najwyższy czas, żeby nagrać dla Was film o wiosennych perfumach, które ja najbardziej lubię nosić. Wyselekcjonowałem tylko dwa zapachy. Chciałem jak najkrótszą listę, żeby Was nie zanudzać, bo jak wiecie, najcudowniejszy zapach roznosi się w powietrzu wiosną, gdy kwitną nasze ulubione białe kwiaty, takie jak czeremcha, która pachnie cudownie jaśminem, oraz narcyzy, które też już zakwitły. Dlatego wybrałem najcudowniejsze zapachy, jakimi możecie uraczyć się tą wiosną. Naprawdę nie będziecie chcieli używać żadnych innych perfum, są tak cudowne. I co wam chcę tutaj przedstawić? Pierwszy taki zapach to Deep River od Jonathana Snapa, czyli ode mnie oczywiście. Jest to zapach, który, wiecie co, powstał w ogóle wiele, wiele lat temu. W zasadzie ten flakon, co widzicie, jest ostatni na sprzedaż. Ostał mi się jakiś czas temu. Wiecie, pachnieć Deep Riverem to jest niesamowite. To jest niesamowite wiosną. To są cudowne jaśminowe perfumy. One pachną właśnie jak takie jaśminowe powietrze. Mają ten taki marcepanowy, fajny, kremowy akcent w bazie, przypominający waniliowe lody, połączone z aromatami drzewnymi. Do tego najśmieszniejszy element, który nadaje takiej lekko gumowatego wydźwięku tym białym kwiatom i takiego czegoś specyficznego, był akcent skórzany, a w zasadzie można powiedzieć, że zamszowy, który można powiedzieć, że był użyty jako pierwszy, chyba w pierwszych perfumach, jako coś takiego czysto intuicyjnego i naprawdę pachnie to przepięknie. Drugi zapach, którego w ogóle chyba nie muszę już wam go pokazywać, bo mam nadzieję, że go znacie i wiecie, że nie ma innych lepszych, świetniejszych perfum, to Stereo Love też od Jonathana Snapa. To po prostu zapach narcyza w pełnym słońcu, zapach takiego gorącego wiosennego ogrodu przed burzą. Czysta magia w powietrzu, zapach miłości i nie tylko, zapach tego, w zasadzie zapach, który ma wam do przekazania o wiele więcej niż myślicie.
No i jest już dostępny jako tegoroczna tura. Także kochani, mam nadzieję, że nie zabraknie dla Was. Najpiękniejszy perfum na świecie, czyli Stereo Love od Jonathana Snapa zapachu wiosny. Bo jak wiecie, jest to czas dla mnie teraz, jest to czas po prostu niestabilnej, burzowej pogody, czas przepięknie pachnących białych kwiatów i intensywnych plac, i intensywnych prac w laboratorium, czasami do granicy perfumeryjnego koszmaru, ale wiecie co, ja chyba naprawdę to kocham. Pozdrawiam was, moje kochane misiaczki, bardzo serdecznie. Jak zwykle przesyłam wam to serduszko od najlepszego polskiego perfumiarza, czyli Jonathana Snapa.